Teofil Lenartowicz. Kalina. Rosła kalina z liściem szerokim, Nad modrym w gaju rosła potokiem. Drobny deszcz piła, rosę zbierała, W majowym słońcu liście kąpała. W lipcu korale miała czerwone, W cienkie z gałązek włosy wplecione. Tak się stroiła jak dziewczę młode I jak w lusterko patrzyła w wodę. Wiatr co dnia czesał jej długie włosy, A oczy myła kroplami rosy. U tej krynicy, u tej kaliny Jasio fujarki kręcił z wierzbiny. I grywał sobie długo żałośnie, Gdzie nad krynicą kalina rośnie, I śpiewał sobie: Dana, oj dana, a głos po rosie leciał co rana. Kalina liście zielone miała i jak dziewczyna w gaju czekała. A gdy jesienią w skrzynkę zieloną pod czarny krzyżyk Jasia złożono, biedna kalina znać go kochała, bo wszystkie swoje liście rozwiała, żywe korale rzuciła w wodę, z żalu straciła swoją urodę. Czytał Bogdan Dmowski.